Panowie, dzisiaj sprawa prosta, natomiast prędzej czy później dopadnie ona każdego z nas, a mianowicie chodzi oczywiście o wymianę baterii w kluczyku fordowskim. Kluczyku bez grota, dlatego że jest to zwykły kluczyk, o, jeszcze docisnąłem, to jest zwykły kluczyk, jak widzicie, do odpalania bezkluczykowego. Oczywiście ten kluczyk jest w dwóch wersjach, to znaczy on pasuje do wersji, kiedy mamy pełnego keylessa, ale także do wersji, kiedy i tak musicie nacisnąć przycisk, aby otworzyć drzwi, ale samo w sobie odpalenie samochodu następuje poprzez przycisk Ford Power. Generalnie, jeżeli ten kluczyk się rozładowywuje, to oczywiście komunikat bateria klucza kończy się. Widzieliście go zresztą na początku filmu. To jest komunikat, który powoduje, że trzeba ten kluczyk wziąć delikatnie na warsztat, no i wymienić baterię. Bateria, jaka będzie nam potrzebna, to nic innego jak zwykła CR2032, to jest podstawowa bateria, jaka w tym kluczyku się znajduje. I taki standardowy interwał, jeśli chodzi o wymianę baterii w tym kluczyku, ja myślę, że to jest spokojnie raz do roku, przynajmniej u siebie mniej więcej wymieniam raz do roku. Wszystko też zależy, jaką baterię kupicie. Jeżeli weźmiecie jakąś najtańszą, no to rzeczywiście może być to szybciej. Dodatkowo też wpływ na to ma, czy macie pełnego keylessa lub nie, no bo rzeczywiście ten kluczyk będzie wtedy pracował nieco częściej. Natomiast przechodząc do rzeczy, mamy kluczyk. Żeby dostać się do jego wnętrza, tutaj mamy takie dwa jakby...
Na sam początek
Zachęcam jeszcze do zasubskrybowania mojego kanału. Przekroczyliśmy magiczną barierę 4000 subskrypcji, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. Cieszę się, że nasze grono się powiększa. Po obejrzeniu tego filmu naturalnie zapraszam też do filmów innych, bo o Fordzie Mondeo MK4 mam tego dość sporo. Jakby przyciski, które powodują nam otwarcie tej oto klapki, czyli naciskamy sobie tutaj i jak widzicie, klapka nam tutaj w tym miejscu już odchodzi. Oczywiście, jeżeli robicie to po raz pierwszy, to może to schodzić nieco trudniej, natomiast jeżeli robicie to już po raz któryś, to rzeczywiście te zatrzaski są trochę wyrobione. Pod tą klapką mamy grot. Ten grot, jak doskonale wiecie, jeżeli nie, to oczywiście zapraszam do filmu odnośnie dostępu bezkluczykowego. Natomiast ten grot służy nam do niczego innego, jak do otwierania drzwi samochodu, gdy na przykład rozładuje się akumulator i nie będziemy mogli dostać się za pomocą zamka centralnego, dlatego też ten grot jest przydatny na takie okoliczności. No i teraz, aby dostać się do baterii, bo jak widzicie, po zdemontowaniu tej klapki tutaj nadal nic nie ma, ten przycisk otwarcia i zamknięcia drzwi działa prawidłowo, tutaj ten grot został wyjęty, no ale baterii jak nadal nie było, tak nie ma. Generalnie, żeby baterię wyciągnąć, musimy ten kluczyk roztworzyć jeszcze na pół. Można to zrobić prosto za pomocą noża i jak sobie tutaj w to miejsce wciśniemy, to zacznie nam już powoli, jak widzicie, ten kluczyk się trochę rozszerzać. Zajmuje to chwilę, ale jak widzicie, po odpowiednim naciśnięciu kluczyk nam się roztwiera. I teraz oczywiście można sobie pomóc. Ja tu delikatnie poza kadrem w to dokładnie miejsce nóż wbiłem, żeby troszeczkę to naciągnąć. Natomiast tak jak mówię, gdy robicie to po raz pierwszy, rzeczywiście będzie pewnie to schodziło nieco oporniej. Kiedy już robicie to po raz kolejny, to ten kluczyk jest trochę bardziej wyrobiony. No i teraz oczywiście kluczyk mamy w dwóch oto częściach. Po lewej stronie mamy baterię.
Po prawej stronie panel, który też jest dosyć swobodny, bez niego, jak widzicie, lata nam tutaj cała ta część wewnętrzna do klikania. No tu myślę, bezpiecznie będzie to po prostu zostawić, żeby nam się tutaj nic nie wypadło. No i mamy oczywiście samą w sobie baterię, którą wyciągamy w bardzo prosty sposób. Wystarczy ją odpowiednio podważyć i w ten sposób jest ona zdemontowana. Moja jeszcze działa, więc pozwolę sobie ją wsadzić w zasadzie z powrotem, bo chciałem Wam pokazać, jakie baterie są potrzebne, ale jeszcze potrzeby wymiany jako takiej u siebie nie mam. Jak widzicie, tą baterię montuje się tak samo, czyli delikatnie na wcisk. Ona tutaj musi być delikatnie spasowana, czyli pod odpowiednim kątem i bateria jest zamontowana. Żeby to złożyć, powtarzamy czynności w odwrotnej kolejności. Najlepiej jest, bo tu jak widzicie to jest dosyć latające, najlepiej jest zwyczajnie przytrzymać sobie palcem tą płytkę i tutaj w te oto dziurki wycyrklować tak, żeby się nam to złożyło. Robimy sobie to w ten sposób. Proszę bardzo, też zatrzaskami i odpowiednio zatrzaskujemy cały kluczyk. Chowamy grot z miejsca, gdzie go wyciągnęliśmy, żeby sobie spokojnie czekał na wykorzystanie. I teraz tak samo też tą klapeczkę tutaj na dwóch zatrzaskach chowamy i w ten oto sposób kluczyk nam działa ponownie. Generalnie istnieje podobno ryzyko tego, że jeżeli będziemy mieli ten kluczyk długo bez baterii, to zostanie on rozkodowany. Ja szczerze mówiąc na tyle wymian, ile miałem baterii, nigdy się z tym nie spotkałem. Dlatego też dajcie znać w komentarzach oczywiście, jeżeli macie takie sytuacje, w których ten kluczyk się rozkodował, to myślę, że będzie cenna informacja dla wszystkich. Oczywiście zachęcam też do zostawienia suba, będzie mi bardzo miło, przekroczyliśmy granicę 4000 subskrypcji na dzień dzisiejszy, także mega, mega i jeszcze raz mega się cieszę i zachęcam do oglądania moich innych filmów, bo rzeczywiście na kanale odnośnie Forda Mondeo jest ich bardzo dużo.